I witamy bardzo serdecznie w kolejnym odcinku StarCraft dwa Co-op. Ze mną jest Wąsu.
Cześć.
Ja jestem Wamp i lecimy dalej. Eee, Wąsowi spodobał się Zeratul, Mietychus, więc no cóż, <laughs> idziemy dalej. W jakość jednostek, a nie w ich ilość.
Dokładnie.
Eee, tak.
Ja teraz poszedłem, zjadłem kawałek sernika i pomyślałem, ale Alarak byłby dobry na tym mutatorze.
Mhm. Który? Tym tamtym?
Na tym, tak, bo on się leczy za każdą jednostkę, a tam przecież przyzywało dużo małych.
Wszyscy ginę. No, no, to rzeczywiście byłoby dobre.
I ma tego skilla, co odpycha przecież.
No, jakbyś dał radę go skastować, to może i byłby użyteczny, ale to leczenie rzeczywiście się byłoby dosyć adekwatne.
Jo, jest ryzyko, że padnie zanim ten, zanim się wyleczy.
Zanim padnie. Eee, to jest instant heal, więc raczej luźno. Wystarczy ci mieć dwóch, czterech suplikantów i jednostki zaczną padać, kręcić się, to już by został.
Mhm. Tychus jest piratem, to już dlatego ma ten X na klacie, tak?
<laughs> No tak, mniej więcej tak. Znaczy, e, piratem, znaczy tak, no można tak powiedzieć.
A drogowym.
No, <laughs> jakimś na pewno.
Not enough minerals.
No i dobra, gotowy na jazdę samochodami w takim razie.
To? A to, a to, okej.
Mobius Corps constructed a battle station on this platform.
Idę ustawić taktycznie samochód,
Gonna have to take out each sector of it before it
Ziu.
żeby przejął atak.
fires on our colonies.
Mhm.
Brak supply, brak potrzeby budowania supplya też jest fajny, nie?
These trucks carry Xel'Naga artifacts that'll destabilize Mobius' technology.
To, to w sensie...
Mhm.
First, I have to move them into position.
Mhm.
Ci komanderzy mają same plusy, naprawdę. <laughs>
You'll find this sector just to the north of your position.
Czy masz jakąś tawernę?
Nie rozumiem.
Bar jakiś masz, tak?
No tak, no bo to, to są rozbójnicy, najemnicy, świrusy. Oni wszyscy, wszystkie jednostki stąd mi wychodzą.
Open jest teraz. Hmm? Open jest.
Co jest open?
Bar.
A.
Open bar.
<laughs> Open bar. Super, super. dwa T, standardowo.
Not enough minerals.
Ty postawisz mi to. Ale nie będziesz jeszcze tego majnował.
Not enough minerals. Not enough minerals.
I zbieramy hajs. Mi zostały już tylko cztery budynki do zbudowania i mam wszystkie budynki.
Ale Zeratul mało poświęca, ale tyle dostaje.
<laughs> W jakim sensie?
<clears throat> No bo to poświęcasz... Co on? Nie wiem, co on poświęca. A, musi ten. Ma dodatkowe zadanie, że musi zbierać te śmieszne rzeczy.
No ta.
Ale dostaje dużo w zamian.
Keystone, keystone'y. No ta, upgrade'y za darmo. Umiejki tam na górnym pasku, no.
No. No. A nie musisz budować tych pylonów i asymilatorów.
Asymilatorów. Nie musisz okupować, no.
No ale no wiesz, coś za coś, drogie jednostki, nie?
Mhm.
Jakby kazali ci jeszcze robić upgrade i obsadzać asymilatory, to byś miał problemy finansowo trochę.
No tak.
Jako Zeratul, przynajmniej tak mi się wydaje. A,
Insufficient Vespene gas.
a gaz, dobra.
It's about damn.
No, no to to wezmę.
Ciekawe, jakby zrobili P V P tymi komanderami.
Zrobili raz na April Foola.
Tak? Jak?
Eee, Raynor i Stukow, reszta nie miała sensu.
Czemu?
Raynor stawiał baraki i ci przyzywał bezpośrednio armię w twojej linii minerałów.
I didn't hear no magic word.
Stukow przywołał Apokalipsa i Aleksandra i wszystko za- zabijał.
No.
Nikt inny w ogóle nie miał podejścia.
Wow.
What's in it for don't provoke me?
Oczywiście tam więcej się grało, nie? W sensie jak się trafiły akurat takie, tacy komanderzy względem siebie, że mogli coś porobić, bo oboje byli, nazwijmy to, nie tacy po chwili na rozwałkę totalną.
Mhm. No.
Looks like we got an outlaw ready to join.
Zresztą jak chcesz, to możemy coś takiego zrobić, bo jest mod w customach, gdzie masz P V P komanderami.
Insufficient Vespene.
No, ciekawe.
No.
Insufficient Vespene gas.
Ale to, to nie jest aż tak fajne, jak brzmi.
No, wyobrażam sobie.
Bo jak grasz, jakbyś grał na bota, to zbyt łatwo wygrywasz, a na graczy, no to to jest kto weźmie lepszego komandera i potem jest
Insufficient Vespene gas. Upgrade.
These Zerg don't know when to
koniec, no bo to nie ma znaczenia.
Mhm.
fuck off, do they?
Chyba że się jakieś zasady da, albo peace time'a, że nie można się zraszować, nie? No to coś można popróbować. Ale to wciąż są lepsi i gorsi komanderzy.
No tak, bo oni są zbalansowani pod ten tryb, ale nie P V P.
Tak.
To brzmi sensownie.
A,
Dobra, ja chcę sobie jeszcze to zbudować i lecimy.
Upgrade complete.
Friendly reminder, we only have so long to finish off the sectors.
Wiemy.
wiemy. Dobra, to, to idziemy. Mam jedną jednostkę, I'm ready. Wow, gdzie jestem? Zgubiłem się. Wow, no. O, jak mi Tychusa zmiotło. <laughs> Tychus też ma piękne obrażenia.
Well done.
osiemnaście?
Construct's down.
Zasięg pięć? Okej, ale strzela z szybkością zero dwadzieścia cztery.
Nice.
Ja na prawo pojadę autem.
Dobra.
Your truck's in some trouble.
Eee, auto powinno przeżyć. Ta.
A man's gotta do what a man's gotta do.
Parę jednostek ledwo.
Our allies upgrade complete.
Eee, I zbudujemy tego pana.
Rattlesnake on the job.
Już go tu wysyłam. W ogóle na co walczymy? Trzy hydracji. Ten sam setup w ogóle, co
Our allies' base is under attack.
O, ciekawe.
ostatnio.
Ej, w sumie nie muszę tutaj. Mm. O, o, atakują mi bazę.
Get the loot.
A niedobrze.
Almost out of time, Commanders.
The first truck's in place.
Ja już tam zaparkowałem.
Move out of the blast radius, quickly!
A, no to właśnie. Ja też to zrobię.
You can't.
Wybronisz się?
Mhm.
Dobra.
Upgrade.
To jest jeszcze jeden minus.
No. Dawaj.
Tam akurat ten. Mm, były te moje te. Mój artefakt.
<laughs> Okej.
Okay, this leaves us with three more sectors to destroy.
Chyba pękł.
I'll get the demo squad together.
Raz, dwa, trzy.
Two spare trucks have been prepped for you. Focus on getting the trucks to the sector west of here.
Oj.
Upgrade complete. Not enough minerals.
Zróbmy tak. Tak.
Don't provoke me.
Tak. Dobra. I'm ready.
You can't fit. Don't waste my time.
Przesuwam tu jednostki. Ty podjedź tu.
Mobius Corps knows we're here, and they're transferring the weapons data from the outposts on this battle station.
E, możemy zrobić bonusa.
If you have a chance, steer your truck that way. It'll corrupt the data and stop it from ever being used elsewhere.
O, czekaj, muszę sobie wybrać abilitki. Teraz wezmę sobie tych.
Provoke me.
I sobie wezmę to.
I'm a
Tym razem tą pierwszą armię zamiast drugą weźmiesz?
You got
Dobra, to będzie coś innego. Very good, very good.
Już tam idę.
E, bazę nam będą atakować. Możesz mnie wybronić? Bo ja idę na bonusa.
Mhm, mhm. Dobra.
Protect your truck.
Yeah. I'm a bad man.
Nie! Oj, gra rzuciłem przypadek.
What's it?
O, jesteście. Super. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy.
Our allies are being attacked.
Ale mi pokazało teren.
<laughs> Zgaduj zgadula, co? <laughs>
No.
Tak trochę.
Big dog is ready for a walk.
Pięć, sześć.
You gonna bark on.
A, wiem chyba, gdzie to jest.
A, dalej.
Don't provoke me.
Bad news, Commanders. An attack wave is coming for your truck.
Aha, już, już ją witam.
Mhm.
Już zaraz ją... O Jezu, jak ja ją przywitam. O!
<laughs>
Medyk i zerglingi?
Our allies are being attacked.
Co to za chore kombo? Dobra, już kończę bonusa. Tu zrobimy upgrade'y.
Good work. It's one less construct to deal with.
Hmm. Gdzie to jest?
A, robimy jeszcze tak dla bezpieczeństwa. I zrobimy raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I guess. Dobra.
To jest gdzieś na creepie.
Don't provoke my time.
Bonus objective complete.
Bonus objective complete.
Widzisz na klipie.
No to pewnie z następnym tym. Dobra, no to musimy po prostu tam iść. Najmę sobie tylko trzecią jednostkę.
Not enough minerals.
Mhm.
Oni dziesięć supply'a biorą.
Not enough minerals.
No ale jak ma się sześć jednostek, no to...
Not enough minerals. Not enough.
<laughs> Za
No tak.
Spectre's here.
problem, nie?
I don't see.
Żaden.
Dokładnie.
I'm a bad man.
Dobra, zapraszam.
They are coming to threaten our base.
O, dobra. Możesz atak przyjąć najpierw. <laughs> I guess.
Mhm.
Wo, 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 wo.
The enemy's targeting your truck's coordinates. Keep an eye out. The enemy's after your truck.
Biorę atak na siebie.
Our allies are being attacked.
Your friend's truck needs some help.
Very good, very good. Ja po prostu puszuję.
We got some cloaked enemies hiding around here. Where are the detectors?
Cloaked enemies, ale mam wykrywajkę, tak? Mam, no to git. I wezmę krzywy sam.
Our allies' base is under attack.
Reaper man's come a knocking. Don't waste my time.
Niech nadciąga.
Our allies are being attacked.
Cyk, cyk.
Upgrade complete.
Ale będę cię i tak potrzebował finalnie na tego.
Mhm.
You did it. Construct's just rubble now.
Idę.
What's in it for me?
Krzywy sam. Pum, pum. Wybuchaj wszystko.
I didn't hear no magic word. We can't
Cyk.
Our allies are being attacked.
O, to sobie być tu, z tym nie ma co walczyć.
Now for the other truck.
No, wieszaj transporter, się cofaj. One i tak wybuchną.
Hurry up before it goes up in
Racja.
Hmm.
flames.
<clears throat> Więc nie ma co tam się inwestować w ich jakoś bardzo. Pełna saturacja, nikt nic nie ten. Dobrze, very good. To robimy tak, zdjęcie armora.
Our allies are being attacked.
Damage i stun. By się przydał.
That sector's gone. You bought yourselves a little more time, Commanders.
Więc poczekamy na siedemset minerałów na to.
And you thought you couldn't trust me.
Hm, a myślisz, że nie można mi ufać?
Both of your trucks have arrived.
No tak.
Mm.
Head east and you'll find the sector before you know it.
Mówiłem, że nie lubią się ludzie.
Time.
No bo zdradził Jimmy'ego Raynora przecież, tak?
No tak.
To przypał.
You gonna bark? Don't waste my time.
Dobra, jedziemy tu.
Ej, a Zeratul może, może lecieć na nieodsłonięty teren?
Oj.
Our base is in peril.
Eee, nie pamiętam. Sprawdź.
We should protect it with all we have.
Tak. Aha, wbiłem w środek bazy.
The enemy's after your truck.
O! Pff.
These research outposts are transferring their data so they can build additional weapons elsewhere.
<laughs> Okej, okej.
If you have time to escort your truck to them, it'll disrupt the connection.
Dobra, co ja chcę na piątą jednostkę? Eee, Miles.
Consider it a target of opportunity.
Are under attack.
What's in it for me?
Muszę w stałej kolejności to robić, coś czuję, bo tak robię i teraz mam trochę...
Our allies is under attack.
się gubię.
Looks like Amon's minions have found your truck's location.
Bazy mnie atakują i rozwalili mi wieżyczki.
Expect an attack soon.
A, idę, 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 sorry.
Our allies are being attacked. Our allies are being attacked.
Defend your allies' truck, will ya?
Waste my time.
Co Alaj Strach? Sam jesteś Alaj Strach.
Bark all night.
Cyk, cyk, cyk. Cyk, cyk. I wybuchy.
Well done. Construct's down.
Konstrukt nie żyje.
Our allies are being upgrade complete.
Tu jest kolejny. Więc idźmy w jego stronę. O, dwa konstrukty naraz. Trochę przypał.
The enemy's targeting your truck's coordinates. Keep an eye out.
Przesuńmy się i rozwalmy to na priorytecie.
Your truck's in some trouble.
Dobra.
Nie, mój, mój ten. Mój frak.
Ty, bo ja tu solo czyszczę to wszystko. Dobra, Odyn time. Let's go.
Big dog is off the leash.
Witam Andrzeje. Kto chce dostać bum buma?
Ja idę na ten dolny.
Dobrze, tak należy.
Are being attacked.
Mm, to na maksa. Eee... No to upgrade dalej. To niech będzie.
Defend your allies' truck, will ya?
To.
That's one truck down.
No, wstawię auto i uciekamy.
Get to safety.
Uuu!
It's about to blow.
Ucieczka!
Hostile forces are zeroing in on our base.
W ogóle tu jest ten
Keep your eyes peeled.
Lecim.
Andrzej, ale go olaliśmy.
Sure.
Go ahead.
Our allies' base is under attack.
O, i na dół idą.
Not enough minerals.
A ten mi... A!
Not enough minerals.
A! Atakują bazę!
One more sector to go. We can
No.
Zabili mi jedno S C V.
do this.
Jak ja to przeżyję?
Uh, can't wait to rip it apart.
My team scrapped together some new trucks. A Mobius research outpost is almost finished uploading its data.
Uff.
This sector is south of your current base of operations.
I can't build here.
No, zniknij. Chcę zbudować. No, no dajesz, no. No ile będziesz leczyć, no? No proszę cię, no. Dziękuję.
Don't provoke me.
Eee, no to idziemy na bonusa.
A, tu jest.
Time.
Kolejny upgrade zrobimy. Tempo działania.
Our allies are being attacked.
Mocniejszy heal. Po prostu. Czekaj, którędy to każe iść? W dół, to źle szliśmy. Ten na niewidce. O!
The enemy's after your truck.
No to niech będzie After Hour Truck. My sobie, my sobie damy radę, to nie ma problemu. Pyk, pyk.
Mhm. Dawaj go tam.
For me.
No już, już.
I didn't hear no magic word. Whatever.
Bom.
Good work. One less construct to deal with.
Bonus objective completed.
A to aż kusi mnie tego konstrukta na górze zabić. Jakoś się czuję niespełniony, że on żyje.
Bad news, Commanders. An attack wave is coming for your truck.
Więc idę go usunąć.
Czekaj, bo tu atakują.
Defend your allies' truck, will ya?
Mi.
Are under attack.
Już nie. Na górę idziesz, to ja też idę.
No, no to, to szybko się zrobi, więc...
Our allies are being attacked.
Upgrade'y, upgrade'y.
Enemy sniffed out our base. Let's make 'em regret it.
Ty, bo tam cię jednostki biją, nie? <laughs>
What's in it for me?
Uff.
A man's gotta do what a man's gotta do. Walk the walk.
O! On zniknął.
I didn't hear no magic word.
Your forces are under attack.
Okej.
Our allies' base.
Okay. I guess good to know.
Looks like Amon's minions have found your truck's location.
No, base under attack.
Expect an attack soon.
Ano.
Me.
Um.
You can't fix stupid.
Dajemy radę? Nie dajemy rady.
Our allies are being attacked.
To idziemy stąd.
All right, get on the ship, you numbskull. I'm a bad man.
Hup.
You can't fix stupid.
Dobra, wybronione. To idziemy tu.
I'm a bad man.
Nie wiem, ile razy jeszcze będę te wieżyczki musiał stawiać.
Protect your truck.
Co Protect Your Truck?
Hmm.
Da sobie radę, nie przesadzajcie. Ty, może sobie nie dać rady.
You gonna bark on.
<laughs>
I'm a bad man.
No, heal na to nie działa, racja.
Don't provoke me.
E, tu sam nie wejdę, gdzie planowałem wejść.
Looks like Amon's minions have found your truck's location.
Ojej, od góry?
Dobra.
Expect an attack soon.
O.
Może tam wieżyczki są, Jesus.
Gonna bark on face.
Ej, nawet się wybronią. Ha!
Dobra.
I didn't hear no magic word.
Dobra, musisz tu autem podjechać, bo są dwa na wejściu
Idę, idę.
Walk the walk.
konstrukty.
Idę, idę.
Tylko ci do bazy wchodzą! Oj, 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 oj.
You can't fix stupid.
Oj. Lol.
Ever it takes.
No, probami mógłbyś uciec na przykład, żeby ci ich nie zabili, ale...
Gotta do what a man's gotta do.
Widzę, że ty nie wierzysz w takie rzeczy.
Yeah, baby. Loading's up and I've never been happier.
Okej.
A man's gotta do what a man's gotta do.
Dobra. Lecimy dalej.
Czekaj, no.
Bad news? We hear you. I can't build here.
Trochę wieżyczek rozstawiam.
Don't provoke.
Dobra, auta pierwsze.
I'm a bad man.
Auto, auto!
Your truck's in some trouble.
Auto wyślij! Auto wyślij!
Wysłałem. Wysłałem.
No nie, dopiero teraz. Już widzę.
Defend your allies' truck, will ya? You did it. Construct's just rubble now.
Dobra. Ale to auto pamiętaj, że ma dużo H P i się respi, więc nie ma co się go tak, wiesz, obawiać.
Our allies are being
Mhm.
Bardzo.
O, postawiłem swój konstrukt, lol.
Jop.
Pyk, pyk, pyk. Dawaj autem blokuj drugiego lepiej.
No idę, idę.
To ja dolny zajmę.
No tak, tak.
Dolny, dolny bardziej. Cyk, cyk, cyk.
Enemy attack on the way to our base.
Cyk, cyk.
I don't like this one.
Easy. Dobra. No i uciekamy.
First truck's in place.
Uuu!
Run, Forest!
A, to już jest G G.
O.
<laughs> Dobra, podoba mi się ta postać, ten Commander.
A co to były za jakieś walenie?
A nie pamiętasz, w tej misji z Terazinem się je zabija na przykład. A tutaj uciekają.
Mhm.
To wszystko ma jakiś sens. Na pewno.
Nie wiem jaki, ale okej.
Ja też nie, ale nie będę się teraz w to wczytywał. W każdym razie dziękujemy wam bardzo serdecznie za oglądanie kolejnego odcinka. Ze mną był Wąsu.
Okay. Na razie.
Ja jestem Wamp, a wy subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie. Na razie, hej.